Komendancie, dzwonię w sprawie zgłoszenia zaginięcia. Mieszkanie na Cichej 14/7. Sprawdzałem teren. Dom jest pusty, ale dziwny.
Komisarzu Nowak, to już trzecie zaginięcie w tamtej okolicy w ciągu 10 lat. Coś znaleźliście?
Na pierwszy rzut oka wszystko wygląda normalnie. Żadnych śladów włamania, żadnej walki, jakby po prostu wyszli i nie wrócili.
Kto zgłosił zaginięcie?
Szkoła. Ta dziewczyna Julia Wiśniewska nie pojawiła się na zajęciach przez tydzień. Jej matka nie odbierała telefonów.
Sprawdziliście monitoring miejski?
Tu zaczyna się dziwna część. Nagrania z ostatnich 3 dni nie pokazują, żeby ktokolwiek wchodził lub wychodził z budynku.
Może wyjechały na wakacje.
Samochód jest w garażu, w lodówce jedzenie. Telefony leżą na stole w salonie, lodówka pełna, jakby wyszli tylko na chwilę.
Rozumiem. Sprawdźcie kontakty, może rodzina, przyjaciele.
Pracujemy nad tym, ale jest coś jeszcze. Dziewczyna zainstalowała ukryte kamery w domu. Mieliśmy sporo trudności, aby uzyskać dostęp, ale znaleźliśmy nagrania.
I co na nich widać?
To jest trudne do opisania. Chyba musi pan to zobaczyć.
Chwilę później.
Co do cholery właśnie obejrzałem.
Dokładnie to samo pomyślałem. Te nagrania nie mają sensu.
Na pierwszym widać, jak matka rozmawia przez telefon, a potem, co? Patrzy w ścianę i ta dziwna poświata.
A potem na drugim nagraniu widzimy, jak obie stoją przy lustrze w korytarzu. Po prostu stoją i patrzą. Przez 47 minut.
Ta migająca elektryka to sprawia, że nagranie jest bardzo niewyraźne.
Najgorsze jest trzecie nagranie, kiedy obie kładą dłonie na tafli lustra, a potem co tam się dzieje z ich odbiciami.
Artefakty nagrania. Musi być jakieś racjonalne wyjaśnienie.
A czwarte nagranie? Kiedy w ich domu pojawia się ta postać? Sprawdziliśmy. Nikt nie wszedł frontowymi drzwiami, a jednak jest tam ktoś trzeci.
Kto to do cholery jest? Ten mężczyzna wygląda, jakby migotał?
Eksperci mówią, że to uszkodzony plik, ale dlaczego wszystkie nagrania są uszkodzone w ten sam sposób?
Byliście już w domu naprzeciwko? Ten, o którym dziewczyna wspominała w SMS-ach do matki?
To jest najbardziej niepokojąca część, komendancie. Dom naprzeciwko jest pusty. Od lat.
Jak to pusty? Przecież na nagraniach?
Według dokumentów miejskich ten dom jest niezamieszkały od 2009 roku. Sprawdziłem osobiście. Tam nie ma mebli, nie ma śladów obecności. Tylko kurz i pajęczyny.
To kim do diabła jest mężczyzna, którego widzimy na nagraniach przez okno?
Nie wiem, ale rozmawiałem z sąsiadami. Nikt nie widział tam żadnego nowego lokatora. Mówią, że ten dom jest opuszczony od lat.
A te ślady na zewnątrz? Te dziwne odciski stóp idące w stronę domu i z powrotem?
Nie pasują do żadnego obuwia w bazie danych i znikają w połowie podjazdu, jakby ktoś zniknął.
Odciski dłoni na lustrze?
Technicy pobrali próbki. To, co znaleźli, jest dziwne. Według analizy te odciski nie należą do Julii ani jej matki, ani nikogo z bazy danych.
To w takim razie do kogo?
DNA jest nieokreślone. Laboratorium twierdzi, że próbki są zanieczyszczone, ale za każdym razem otrzymują ten sam wynik.
Czyli jaki?
Że to nie jest ludzkie DNA, ale to musi być błąd.
Musimy mieć jakieś wyjaśnienie dla rodziny. Nie możemy powiedzieć, przepraszamy, pańska córka i była żona zniknęły w lustrze.
Zgadza się, ale jest jeszcze coś, co pan powinien zobaczyć. Ostatnie nagranie, które udało nam się odzyskać.
Chwilę później.
Co do... przecież to...
Tak, to jestem ja. Wchodzę do domu Wiśniewskich. Dzisiaj rano.
Ale ty...
Komendancie, ja nigdy wcześniej nie byłem w tym domu. To nagranie musiało powstać dziś rano, gdy byłem tam pierwszy raz, ale...
Ale co?
Na nagraniu widać, jak podchodzę do lustra i patrzę w nie przez długi czas, ale ja tego nie robiłem. Nie pamiętam, żebym to robił.
Ile osób wie o tym nagraniu?
Tylko ja, technik Kowalski i teraz pan.
Niech tak zostanie. Zabezpiecz to lustro i nie zbliżaj się do niego, rozumiesz?
Rozumiem, ale co z Julią i jej matką?
Oficjalnie wciąż prowadzimy dochodzenie. Potrzebujemy więcej danych. Może uciekły przed kimś. Może to jakiś chory żart.
A nieoficjalnie?
Nieoficjalnie. Powiedz technikowi, żeby sprawdził wszystkie lustra w dzielnicy. Każde jedno. I sprowadź mi eksperta od... Cholera, sam nie wiem od czego.
Kilka godzin później.
Komendancie, mamy problem. Dom naprzeciwko. Ktoś się do niego wprowadził.
Co? Kto?
Nie wiemy, ale sąsiedzi mówią, że widzieli kogoś wnoszącego rzeczy w wielkim czarnym worku. W nocy.
Wysłałeś patrol?
Wysłałem. Radiowóz podjechał pod dom, ale nikogo nie znaleziono. Dom dalej jest pusty.
A te ślady, te same co poprzednio?
Tak, prowadzą od ulicy do domu i znikają w połowie podjazdu.
Nowak, czy ty sprawdziłeś, co jest pod podłogą w domu Wiśniewskich? Wiesz, przy lustrze?
Nie, ale dlaczego miałbym sprawdzać podłogę?
Bo mam dziwne przeczucie, bardzo dziwne.
Sprawdzę to jutro.
Nie, pojedziemy tam razem, dziś wieczorem.
Kilka godzin później.
Komendancie, nie rozumiem, dlaczego przychodzimy tu tak późno?
Bo chcę zobaczyć to na własne oczy, ten dom naprzeciwko i to lustro.
Mam złe przeczucia co do tego, bardzo złe.
Wchodzimy i nie dotykaj lustra.
Chwilę później.
Gdzie jest to przeklęte lustro?
W korytarzu po prawej, ale komendancie, czuję, że jesteśmy obserwowani.
Przez kogo? Dom naprzeciwko jest pusty, sam to potwierdziłeś.
To dlaczego widzę światło w oknie na piętrze?
Jakie światło? Tam nic nie, o cholera, widzę je, ale przecież...
Komendancie, proszę tu podejść. Coś jest nie tak z tym lustrem.
Co z nim?
Czy pan widzi nasze odbicia? Bo ja nie.
Oczywiście, że...
Tam są inne osoby, w tym lustrze, patrzą na nas.
To niemożliwe, to tylko, o Boże.
Pan ich widzi? To Julia i jej matka, one są w lustrze.
To jakaś sztuczka, projekcja, cokolwiek.
Komendancie, one próbują coś powiedzieć. Chyba ostrzegają nas?
Wychodzimy stąd, natychmiast.
Ale komendancie, one tam są. Musimy im pomóc.
Natychmiast, Nowak, to rozkaz.
Komendancie, za panem, ta postać za panem.
Jaka postać? Tu nikogo.
Z lustra, on wychodzi z lustra.
Przestań, tu nikogo.
Komendancie!
Kilka godzin później.
Centrala do 4421. Komendancie, zgłoś się. Komendancie? Centrala do 4421. Komisarzu Nowak, zgłoś się. Centrala do wszystkich jednostek. Potrzebny patrol na Cichą 14. Brak kontaktu z jednostką 4421.
Następnego dnia.
A więc zarówno komendant Zieliński, jak i komisarz Nowak zniknęli.
Tak jest, panie inspektorze. Znaleźliśmy tylko ich radiowozy zaparkowane przed domem przy Cichej 14-7.
Coś w tym domu jest? Jakieś ślady?
Nic, panie inspektorze, dom jest pusty. Żadnych śladów włamania czy walki. Dziwne tylko...
Co takiego?
To lustro w korytarzu. Technicy mówią, że odbija wszystko prawidłowo, ale...
Tak?
Czasem, gdy nikt nie patrzy bezpośrednio, wydaje się, że są w nim cienie. Jakby ktoś stał po drugiej stronie i patrzył.
Zabezpieczyć ten dom i ten naprzeciwko. Nikt tam nie wchodzi bez mojego rozkazu.
Tak jest. A co z dochodzeniem w sprawie zaginięcia Wiśniewskich?
Zamknąć sprawę. Oficjalnie. Wyjechały za granicę.
Ale dowody.
Jakie dowody? Nasze akta są puste. Wszystkie nagrania zniknęły z serwerów.
Ale jak to możliwe?
Nie wiem, ale powiem ci jedno. Trzymaj się z daleka od tego domu i od wszystkich luster.
Rozumiem, ale jest jeszcze jedna rzecz.
Tak?
Gdy wychodziłem z domu Wiśniewskich, wydawało mi się, że widziałem komendanta w lustrze. Patrzył na mnie i próbował coś powiedzieć.
Zapomnij o tym i nigdy nikomu o tym nie mów.
7 lat później.
Nareszcie, nowy dom.
Jest idealny, kochanie. I w takiej cenie. Nie mogę uwierzyć, że mieliśmy tyle szczęścia.
Agent nieruchomości wspominał coś o poprzednich lokatorach?
Tylko tyle, że wyprowadzili się za granicę, w pośpiechu.
Dziwne, zostawili nawet to piękne stare lustro w korytarzu.
Tak, jest przepiękne, ale czy nie wydaje ci się dziwne?
Niby czym?
Nie wiem, czasem kątem oka widzę w nim ruch, jakby ktoś tam był, ale gdy patrzę bezpośrednio, widzę tylko nas.
Masz zbyt bujną wyobraźnię, kochanie. Chodźmy lepiej rozpakować rzeczy.
Tak, masz rację, a tak w ogóle znasz już sąsiada z naprzeciwko?
Jakiego sąsiada? Ten dom naprzeciwko jest przecież pusty.